Witam serdecznie w sobotę. Dzisiaj jest troszeczkę luźniej, więcej czasu. Program Varroaresistenz dwa tysiące trzydzieści trzy Poland. Pracujemy już przy tym ponad rok, a tak właściwie od naszego pobytu w Dreźnie. Zaglądajcie na naszą stronę Varroaresistenz dwa tysiące trzydzieści trzy Poland facebookową. Tam jest dużo interesujących informacji. To jest pierwsza taka transza przygotowanych dwuramkowych izolatorów. One tym się różnią, że mają takie ułatwienie dla pszczelarza, czyli podstawowe kroki, co należy zrobić, izolując w tej dwudziestoczterodniowej metodzie z uwzględnieniem dnia pierwszego, dwunastego i dwudziestego czwartego. Są już pasieki, które zgłosiły się do naszego programu. Z tych pasiek będziemy też przeprowadzać relacje. A póki co, e, krótko o tych naklejkach. Otóż one są przygotowane w koordynacji Thomasa van Pelta z Belgii, który prowadził z powodzeniem takie projekty Under Arrest dla pszczelarzy belgijskich. E, I wspólnie z naszym profesorem Olszewskim przygotowali treść takich podstawowych kroków. Tutaj jeżeli wejdziemy pod kod Q R, to znajdziemy się bezpośrednio na stronie internetowej, gdzie będzie szerszy opis metod biotechnicznych, stosowanie ich na izolatorach dwuramkowych, ale także jednoramkowych. Także duży krok do przodu, zaczynamy działać i serdecznie zapraszamy. Miejcie na uwadze, że nasze pasieki mogą być wolne od chemii i możemy to robić śmiało, skutecznie, a razem jestem przekonany, że uda nam się to.